E, Znajdujemy się w resorcie Minthis, jednym z e, pięciu pól golfowych e, na Cyprze, e, jednym z czterech największych e, pól golfowych e, w Pafos. E, Oprócz samego pola golfowego znajduje się tutaj jedno z największych, e, najbardziej ekskluzywnych spa. E, Także mamy tutaj clubhouse, e, gdzie spotykają się politycy em, e, z Ursulą, Ursulą von der Leyen, z premier, e, z premier Meloni, ale najważniejsze, co tutaj e, dla Waszej inwestycji jest e, istotne, że e, są tutaj apartamenty oraz wille trzysta euro za dobę poza sezonem, poza sezonem trzysta euro w apartamencie i sześćset euro e, w willi. Także Wasza willa, którą możecie wynajmować za trzysta pięćdziesiąt euro, nawet uwzględniając e, cenę całego pobytu dziennego e, w tym e, pięknym resorcie, jest konkurencyjna o sto pięćdziesiąt euro e, rocznie. E, w-, uwzględniając dwieście trzydzieści dni minimum, minimum najmu, e, z, w roku, jest tutaj nawet piętnaście procent stopy zwrotu z Waszej inwestycji. Także piękna inwestycja, e, działka, dwie wille. Zapraszam serdecznie, Michał Specjalski.